I wchodzę.
Uwaga, kroczek.
Coś tam. Już mogę?
I już mogę.
Dobrze. Boję się spojrzeć.
Spojrzyj.
Nie no, cudnie. <laughs> Cudnie, nie no, jest naprawdę...
Słuchaj.
Taki kamień z serca. Nie, serio, serio jest grubo. Jest tak grubo, że ja sobie tak nie wyobrażałam, że to tak będzie wyglądać. To ja nigdy w życiu nie zrobiłabym sobie czegoś takiego sama. Jest to jeden z najładniejszych balkonów, jaki widziałam.
A taki maleńki, co?
Taki maleńki.
Wydawałoby się, że się nic nie da. Słuchaj, to na czym mi najbardziej zależało, to żebyś tutaj miała miejsce, żebyś mogła królowa zasiąść.
Taki jak przystało na królową. Ja się boję usiąść teraz.
Posłanie głowy. Siadaj.
A nie, dobra.
I jest spoko, że tak wysoko, bo ja chciałam, żebyś miała widok.
Jest spoko. Nie, jest właśnie super.
I patu. I królowa teraz tu robi sobie biureczko, tudzież śniadaneczko,
Królowa ma tu naprawdę jak w pałacu.
tudzież drineczek. Co tam królowa życzy?
Drineczek i bluszcze.
I bluszcz. Jak powiedziałaś o tych bluszczach, to sobie myślę, dobra, nie będę miała umiaru.
<laughs> Duży obowiązek to będzie.
Super. Ale zawsze jeden. Naprawdę.
Raz wyjdę i wszystkie jakby obrobię za jednym zamachem i będzie.
Dokładnie, dokładnie.
To teraz podstawowe pytanie.
Mhm.
To jak mam teraz prawidłowo dbać o te wszystkie, które mam tutaj?
Więc wszystkie one lubią mieć wilgotną ziemię. W związku z czym nie dopuszczamy do momentu, żeby ziemia przeschła. Wybadamy sobie paluszkiem sprawę i jak jest sucho, to podlewamy. Myślę, że teraz, kiedy jeszcze nie ma upalnego lata, możesz to robić raz w tygodniu.
Mhm.
I jak będziesz czuła tam głęboko, że jest sucho, podejrzane, to podlewaj już 2 razy w tygodniu. To się, wiesz, będzie powoli zmieniało, no bo im cieplej, tym bardziej one będą tego potrzebowały.
Okej.
I teraz tak, na zimę twoje piękne bluszcze zostają, paprotki wjeżdżają do domu, a tutaj masz rośliny jednoroczne. Więc to jest tak, że jak ci się w przyszłym roku zachce mieć tam bratki, to wjeżdżasz w bratki. Będziesz chciała mieć ochotę na coś innego, sadzisz coś innego.
Okej.
A jak się tak totalnie rozkochasz w tych bluszczach, to wjeżdżasz tam w bluszcze.
Okej. Nie sądziłam, że będzie tak dobrze. Tak serio nie sądziłam, że można coś takiego zrobić z tego balkonu. Balkon jest naprawdę tak genialny, że zaraz za sekundkę ja odpalam telefon, wysyłam znajomym i odpalam harmonogram, kalendarz i będą się zapisywać na wizyty.